Witam wszystkich w środę. I to jaką, proszę Państwa, środę? Mamy tutaj taką temperaturę, że 20 stopni. No przepiękne. Przepiękne czasy nadchodzą. Te właśnie, które pozwalają nam obserwować, jak kwitnie, jak się świat budzi do życia. Tylko myśmy, ludzie, chyba coś nawalili w międzyczasie. Proszę Państwa, taka informacja z ostatniej chwili, żeby rozgrzać atmosferę. Komisja Europejska pozwała Polskę przed TSUE, to jest Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, za nękanie sędziów. I jeśli to Unia Europejska skierowała do TSUE, to jest ogromna szansa, że ten proces wygra. Także to wszystkim mówię w ramach informacji, bo to jest informacja z ostatniej chwili. No, zobaczymy, jak to będzie. Muszę jeszcze się <laughs> z Państwem przywitać, więc bardzo pana Tymoteusza witam z Tychowa i cały świat, który w tej chwili mnie ogląda w poszczególnych państwach. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Na początku oczywiście informacja ta najważniejsza, że w końcu pojawiła się nowa strona internetowa prezydenta Donalda Trumpa, proszę Państwa. Macie tą stronę internetową w opisie, wystarczy kliknąć i ona się pojawi. Także jest w opisie, klikamy i pojawi się. Można sobie wybrać dowolny język tej strony, można sobie wybrać również język polski i przeczytać wszystko, co tam jest napisane. Państwo Trump proszą, żeby nie wysyłać na ich adres żadnych korespondencji, przesyłek i tak dalej, żeby komunikować się z nimi właśnie poprzez tą stronę. Tam się podaje swoje dane, treść, ewentualnie czegoś, co się chce do nich wysłać i oni to na pewno dostaną. Proszę Państwa, mają biuro, które pracuje i czyta to wszystko, co tam przychodzi. W związku z tym no, na pewno to otrzymają. Jest fajna radość, jak odpisują wtedy. To jest się czym pochwalić. No będę chciał sprawdzić ten kanał komunikacyjny z panem Trumpem. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Bardzo ciekawa. To jest bardzo dobra inicjatywa. Już go mamy. Już mamy z nim kontakt. No i czekamy na kolejne możliwości kontaktu poprzez media społecznościowe i tak dalej, i tak dalej. Na te wszystkie strony pana Lindela też, które mają się lada moment ukazać i będziemy jakby to wszystko obserwować, co się dzieje. Proszę Państwa, dzisiaj jest środa, ale dzisiaj mam bardzo interesujące dla Państwa informacje. Przyznam się, że nawet się nie spodziewałem, że aż takie.
Otóż powołam się teraz na portal Politico, więc zanim to zrobię, chcę Państwu coś pokazać. Przejdę do mediów. O, to jest, proszę Państwa, trochę się uchylę. To jest rząd Finlandii. Pani premier ze swoimi najważniejszymi ministrami, za swym najważniejszym jakby otoczeniem. Ona się nazywa Sanna Marin, ma 35 lat. To są piękne dziewczyny, które rządzą Finlandią chyba już trzeci rok i dobrze im idzie. Wiedzą Państwo, co sobie pomyślałem? A to jest pani premier. Pomyślałem sobie, że co by to było, gdyby takie piękne kobiety, a mamy piękne kobiety w Polsce, 35-letnie, rządziły naszym krajem. Czy zastanawiali się kiedyś Państwo nad czymś takim? No Finlandia z powodzeniem daje sobie radę, aczkolwiek jest tym kobietom bardzo ciężko. Ja Państwu powiem dlaczego. Podaje portal Politico, one są poddawane presji hejtu. Członkowie fińskiego rządu skarżą się, że pojawia się u nich jakby czynnik strachu przed podejmowaniem kontrowersyjnych decyzji. O co chodzi? Większość nękających postów nie piszą boty, lecz pochodzą one z autentycznych kont w większości anonimowych. Chodzi o internet, o te wszystkie komentarze i tak dalej, i tak dalej. Finlandia była w 2019 roku na czołówkach gazet, bo wszystkie 5 partii w centrolewicowej koalicji rządowej było kierowanych przez kobiety. Czyli wszystkie partie były kierowane przez kobiety. Jak powiedział analityk Ralph Friedhelm, podczas prezentacji raportu o nękaniu przez cały okres objęty monitorowaniem wszystkie one dostawały te kobiety szokująco wiele agresywnych wiadomości. 5 najbardziej narażonych członkiń rządu, czyli te tutaj panie, są 4, ale jest jeszcze jedna, więc wszystkie one stało się ofiarami komunikatów atakujących ich wartości, umniejszających ich kwalifikacje i zdolności podejmowania decyzji oraz kwestionujących zdolności przywódcze, głosi ten raport. Niektóre wpisy na Twitterze uwzględniane przez centrum były adresowane do pani premier. Zawierały brzydkie epitety oraz frazesy dotyczące roli kobiet i prac domowych. Wiele innych wpisów zawierało ostrzejsze i grubiańskie ataki.
Badanie z 2019 roku ustaliło, że 28% urzędników polityków samorządowych będących obiektem mowy nienawiści deklarowało, że spadła ich gotowość do udziału w podejmowaniu decyzji, proszę Państwa. Ma ogromny wpływ, ogromny. Jest to zgodne z tym, czego doświadczyła Iris Saumela, polityczka współrządzącej Partii Zielonych. W wywiadzie powiedziała, że zarówno ona, jak i koleżanki muszą brać pod uwagę czynnik strachu, podejmując decyzje, które mogą wyzwolić potok obelg, do czego zresztą zdążyły się przyzwyczaić, jak twierdzą. To, proszę Państwa, to jest bardzo przykre, przyzwyczajanie się w ogóle do czegoś takiego. Kiedy próbowała namawiać ludzi, ona, do startu w wyborach lokalnych, Samuela zauważyła, że młode kobiety i osoby należące do mniejszości są szczególnie niechętne. Jako powód podają internetowe molestowanie. Jej zdaniem to ma poważny wpływ na demokrację, czyli te hejty, po prostu zderzenie się z tym czymś w internecie wywiera bardzo negatywny wpływ na rządzących, a tym bardziej na takie kobiety, prawda? Pierwsza czarnoskóra posłanka do fińskiego parlamentu Bella Forksen, także w Partii Zielonych, miała podobne doświadczenie. Powiedziała, że moim zdaniem powinniśmy mieć lepsze przepisy, jeśli chodzi o mowę nienawiści czy internetowe molestowanie, dodała Forksen. Rolf Friedheim wskazuje jednak, że sytuacja Finlandii i tak jest lepsza w porównaniu z innymi krajami, gdyż gdzie jest w tych innych krajach jeszcze gorzej. No to mogą sobie Państwo wyobrazić, co się dzieje, jeżeli ktoś jest na świeczniku. No to jest trudny czas, proszę Państwa, dla takiej osoby, ogromnie trudny, żeby sobie dać po prostu radę z takimi przeciwnościami, które są artykułowane na internecie. To jest rzeczywiście, proszę Państwa, rzecz, z którą jeśli się zetkniemy, no można polec. Psychika może nie wytrzymać, proszę Państwa. To są rzeczy, które odbierają moc człowiekowi rzeczywiście, bo przekazywana jest po prostu bardzo zła energia. Ale chciałbym, proszę Państwa, powrócić, jakby zagaić, bo dzisiaj mamy 31 marca, ale dokładnie wczoraj, w 1981 roku, dokładnie 60 dni, 69 właściwie dni po zaprzysiężeniu na urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych, miał miejsce zamach na Ronalda Reagana w okolicach hotelu Hilton w Waszyngtonie.
Choć w historii Stanów Zjednoczonych takie sytuacje miały już miejsce, była to pierwsza nieudana operacja zamachowca, którego zamiary nie były uwarunkowane politycznie. No tak twierdzili i tak twierdzą. Zamachowiec w ciągu 2 sekund oddał 6 strzałów. Ostatnia z kul trafiła prezydenta, dziurawiąc jego płuco i przelatując 2 centymetry od serca Reagana. Przybywając do szpitala, bo Reagan jest znany z tego, że miał bardzo ciekawe wstawki w różnych wystąpieniach i no, takie, jakby mówił, anegdoty, ewentualnie nie tylko anegdoty, ale również kawały. I przybywając do szpitala uniwersyteckiego w Washington, Ronald Reagan, pełny obaw, wypowiedział słowa w kierunku chirurga prowadzącego. Cytuję: mam nadzieję, że wszyscy jesteście republikanami. Proszę Państwa, powiem Państwu, że no, naprawdę trzeba mieć klasę, żeby coś takiego powiedzieć, ale te powiedzenia, bo właśnie na koniec dzisiejszego vloga zaprezentuję Państwu różnego rodzaju zdania, które wypowiedział Sztaudynger i zostały napisane. Coś absolutnie niebywałego. Tak pasujące, te jego powiedzenia jeszcze bardziej pasują do dzisiaj, do tych dzisiejszych czasów, niż do tych, które były. On po prostu wyprzedził epokę. I za chwilę się Państwo dowiecie, będziecie bardzo zaskoczeni. Chcę Państwu powiedzieć, że powracając do tego zamachu na Ronalda Reagana, jak się później okazało, zamach nie był podyktowany politycznymi pobudkami, a sprawca argumentował atak swoją miłością do aktorki Jodie Foster. Wiedzą Państwo, czasami nie można znaleźć jakichkolwiek wspólnych punktów w czymś takim. Jest tak zawsze nagmatwane, jeżeli chodzi o jakiegoś polityka, że tak naprawdę to nie wiadomo w ogóle, o co chodzi. Wiadomo tylko, że był zamach, wiadomo, jak się prezydent zachował. To była postać, proszę Państwa, na najwyższym poziomie. Chcę Państwu powiedzieć, że ustawodawcy w Tennessee uchwalają ustawę zezwalającą na konstytucyjne noszenie broni krótkiej bez zezwolenia. Po prostu przy sobie. Można będzie, ale to nie jest tylko sprawa Tennessee. Ustawa trafi teraz w ogóle w Tennessee na biurko republikańskiego gubernatora Billa Lee, gdzie oczekuje się, że podpisze ją. Ustawa jest popierana przez National Rifle Association, tak zwane NRA. Proszę Państwa, NRA, National Rifle Association w Stanach Zjednoczonych to jest potężna, olbrzymia organizacja zrzeszająca posiadaczy, właścicieli, którzy posiadają broń. To jest tak potężna organizacja, że nie jeden prezydent już próbował dać sobie z nimi radę i wprowadzić jakieś przepisy ograniczające posiadanie broni. To jest organizacja, która ma wszędzie, nieomalże wszędzie swoich jakby przedstawicieli, jakby sponsorów i tak dalej. I oni nie pozwolą na to, żeby nowa administracja cokolwiek im zabroniła. To jest zbyt duże uderzenie polityczne. W związku z tym no, należy rozumieć tą dzisiejszą Amerykę, co się tam dzieje, ale tutaj widzę, że mamy piękną panią premier. Może zmienimy obrazek na ten finlandzki, kiedy są zorze polarne. I na tym tle powiem państwu, że ten projekt ustawy o broni to nie koniec podróży, powiedział w poniedziałek wieczorem republikanin William Lambert, przywódca większości Tennessee House. Według ich gazety to ogromny krok naprzód w kierunku wolności. Właśnie to noszenie broni. Ale poza Tennessee 18 innych stanów zatwierdziło taką formę noszenia broni bez pozwolenia. Także 18 stanów ma już to po prostu jakby zagwarantowane po prostu konstytucyjnie i odpowiednie prawa są jakby no, zaklepane stanowe, które to sankcjonują to noszenie tej broni. Proszę Państwa, powiem Państwu, że jest chiński konsul generalny w Brazylii, który otwarcie jakby kpił, otwarcie, to obiegło całą prasę światową, że on otwarcie kpił z premiera Justina Trudeau, nazywając go biegnącym psem dla rządu USA i zarzucając mu zrujnowanie przyjaznych stosunków zagranicznych między Chinami a Kanadą. Li Yang, najwyższy rangą chiński dyplomata w Rio de Janeiro, nazwał Trudeau chłopcem i rozrzutnikiem po angielsku na Twitterze w dniu 28 marca, <laughs> czyli teraz, proszę Państwa, napisał: chłopcze, twoim największym osiągnięciem jest zrujnowanie przyjaźni stosunków między Chinami a Kanadą i uczynienie Kanady biegającym psem Stanów Zjednoczonych, napisał Li na portalu społecznościowym. No, dołożył do pieca. Termin biegający pies, proszę Państwa, To jest chińskim pejoratywem odnoszącym się do kogoś, kto przyciąga łaskę, często antagonistyczną siłą. Termin ten jest często używany w propagandzie komunistycznej partii Chin, zwłaszcza w erze Mao Tse-tunga, w celu jakby podżegania narodowej gorliwości do walki z zachodnimi demokracjami. To prawda, że to jest niezwykle interesujące. Proszę Państwa, zaczyna się coś, o czym już wspominałem w swoich vlogach. Oczywiście w międzyczasie poproszę Państwa o łapki w górę, jeśli się materiał podoba, to jest dla mnie bardzo istotne. Chcę Państwu powiedzieć, że zaczynamy tracić gotówkę i to w poważny sposób. To, co napisał portal Money, money.pl i Rzeczpospolita, z tych dwóch artykułów, zresztą rzeczy są potwierdzone i są absolutnie wiarygodne. Z nieoficjalnych informacji wynika, że czołowy polski bank szykuje się do wprowadzenia ujemnej stawki depozytów w przypadku klientów indywidualnych, proszę Państwa. Co to znaczy? Dajemy pieniądze do banku i mamy ujemny procent, czyli nie będzie nam już tych pieniędzy przybywać, będzie nam ubywać, czyli wsadzamy 1000 zł, po roku mamy na przykład 850 albo 750. To trudno powiedzieć, ile będą zabierać. Natomiast to, że będziemy trzymać pieniądze w banku, po prostu świadczy o tym, że jeżeli je już tam umieścimy, to te pieniądze będą ubywać, ale one ubywają podwójnie, proszę Państwa. Dlatego ubywają, że bank będzie pobierał i będzie trzymał je na ujemnym oprocentowaniu i będzie pobierał jeszcze jakiś haracz dodatkowy, a dodatkowo inflacja. Inflacja, mówią tam 3-4%, ja sądzę, że ona jest 6 spokojnie. Więc jak sobie dodamy to, co bank nam zabiera, plus stopień inflacyjny, w zależności, inflacja jest wyśrodkowana, ale w zależności to, co kupujemy, tak nasz uderza, czyli jedni mają inflację w zależności od tego, co kupują, kilkanaście procent, a inni mają mniej. I ta średnia to jest taka wyciągana, prawda? Albo naciągana. Więc proszę Państwa, co robić z pieniędzmi? Ano, z pieniędzmi, proszę Państwa, jest kilka rzeczy można zrobić. Po pierwsze, można kupować kruszec, złoto, ale fizycznie. Nie inwestować w złoto, tylko fizycznie je mieć. Zrobić sobie depozyt. W różnych miejscach można to, proszę Państwa, schować. No, co można zrobić jeszcze z gotówką? Można kupować polską ziemię, proszę Państwa. Polską ziemię. Jeśli mają Państwo możliwość kupować polską ziemię.
To jest bardzo dobry kapitał, dlatego że polska ziemia idzie cały czas do góry, do góry, do góry, do góry. To jest dobra inwestycja. My, Polacy, mając swoje własne zapracowane ciężko pieniądze w przededniu katastrofy finansowej, że nam będą zabierać nasze pieniądze banki i po prostu będzie nas ubywać i stopień inflacyjny, powinniśmy kupować na własność własny kraj, czyli naszą polską ziemię, proszę Państwa. To ja sądzę, że to jest bardzo dobra rada. Nadchodzi w ogóle przełom w bankowości. Instytucje finansowe już od dziś oferują ujemne oprocentowanie na lokatach firmowych. Depozyty prywatne są oprocentowane jak na razie na plus. Choć czasem są to oferty rzędu 1 promila. Ale to wszystko się zmienia. Tymczasem, jak informuje Rzeczpospolita, jeden z banków przymierza się do wprowadzenia ujemnego oprocentowania od depozytów klientów indywidualnych. Kolejne mogą postąpić podobnie. Bank PKO BP i PKO SA, największe banki komercyjne w Polsce, poinformowały niedawno o wycofaniu ze swoich ofert większości lokat. Bankom się nie opłaca brać pieniędzy od obywateli polskich, czy w ogóle od ludzi, no dlatego, że oni za to płacą, to jest opodatkowane w odpowiedni sposób. Natomiast bank może wziąć od banku centralnego pieniądze, gdzie tam nie płaci żadnych za to podatków, czy tam jakichś opłat dodatkowych, które musi uiszczać. W związku z tym banki nie są zainteresowane trzymaniem tych pieniędzy, trzymaniem tych lokat, dlatego że oni na tym tracą. I w związku z tym, że tracą, po prostu pomyśleli sobie, że to nie oni będą tracić, tylko my będziemy tracić. Pieniądz, proszę Państwa, dochodzimy do momentu, kiedy pieniądz zaczyna być nic nie warty. Rozumieją Państwo, o co chodzi? Po prostu za ten pieniądz niewiele można będzie kupić. Po prostu. Niewiele. I coraz mniej. Siła nabywcza pieniądza i struktura tego pieniądza w gospodarce i w ekonomii, generalnie już takiej nauki jak ekonomia to chyba nie ma. Jest księgowość kreatywna, a ekonomii już nie ma. Proszę Państwa, więc te rzeczy będą nas uderzać w tej chwili i to są już pierwsze symptomy. To, co się w tej chwili dzieje, zaczyna być pierwszą jaskółką tego, że będziemy tracić kasę. Więc musimy nauczyć się inaczej żyć, w inny sposób. Ja Państwu powiem bardzo ciekawą rzecz. Ja tylko sprawdzę, ile ja już mówię, żeby się zmieścić w czasie. Zdążę jeszcze. Byłem w Polsce przy rozmowie dwóch milionerów, dosyć znanych ludzi.
Jeden rozmawiał z drugim, mówi: słuchaj, ja bym od ciebie kupił tego Rolls Royce'a, bo facet miał jakieś tam Rolls Royce'y. I bo tutaj akurat organizuję takie różne imprezy i tak dalej, bym mógł gdzieś go tam trzymać. A on mówi, no tak, ale takiego Rolls Royce'a jak mam, który ma tam 70 lat, on tam prawie nie jeździł, to jest po prostu cacko. Mówi ten drugi do niego, że taki samochód to się trzyma w klimatyzowanym pomieszczeniu, a nie w garażu. Tam nie może być pyłu, tam się nie może kurzyć, tam musi być stała temperatura, wilgotność i tak dalej, i tak dalej. On mówi, dobrze, dobrze, to coś tam wybudujemy dla tego Rolls Royce'a. A tamten, który właściciel Rolls Royce'a, pyta się go, no ale czym ty mi zapłacisz? Jak ty mi w ogóle za to zapłacisz? On mówi, pieniędzmi? I zaczął się z niego śmiać, proszę państwa. Ja stałem i zastanawiałem się, dlaczego on się śmieje, aczkolwiek troszkę to rozumiałem. Po prostu żyjemy w czasach dziwnych, gdzie pieniądz traci na wartości. I tamten facet, gdyby on mu nawet dał 10 milionów złotych to za tego Rolls Royce'a, to te 10 milionów złotych, to według niego to nie jest nawet, mimo że ten Rolls Royce jest generalnie może być tyle warty, a prawdopodobnie mniej, to on nie jest warty nawet 10% ceny tego samochodu, dlatego że to jest rzecz, która nie traci na wartości. Rozumiecie Państwo? A pieniądz jest czymś, co traci na wartości. A tam są rzeczy, które zyskują na wartości, więc my powinniśmy kupować rzeczy, które na wartości zyskują. A mówiłem Państwu o bankach i dlaczego żyjemy w takich dziwnych czasach z jednego powodu, proszę Państwa. Można powiedzieć taki fajny powód. Żyjemy dlatego w dziwnych czasach, że do banku można wejść z maską na twarzy. Czy Państwo sobie wyobrażali kiedyś, jeszcze rok temu, że wejdą Państwo z maską do banku? Zasłoniętą twarzą do banku? To jest oczywiście w formie żartu, ale nie ma się z czego śmiać, proszę Państwa. Popatrzcie, co się dzieje. Teraz będziemy tracić pieniądze. No i tak jak obiecałem, na końcu mamy Sztaudingera, który fantastyczne, fantastyczne rzeczy, różne zdania wypowiadał, fraszki, wiersze, do rymu układał różne ciekawe rzeczy. Wybrałem dla Państwa kilka, są bardzo krótkie. Łapki w górę, jeśli Państwu się to podoba, a mi podobacie się Państwo, w związku z tym dwie łapki dla Państwa, więc to jest Sztaudynger.
O władzy, o władzy. Terrorem władza swą słabość zdradza. Prawda? Jest aktualne? No, zdecydowanie jest aktualne. Innych nie sądzę, sam też lecę na pieniądze. Super. Fałszywych przyjaciół dziwi, że bywają prawdziwi. Proszę Państwa, facet miał niesamowite wyczucie. Prawda kole w aureole. No, to jest w ogóle, to jest genialne, to jest genialne. Prawda kole w aureole. Czasami najwięcej rzucają cienia własne wyjaśnienia. I tym, proszę Państwa, cytatem ze Sztaudingera, pan Jan Sztaudynger, czasami najwięcej rzucają cienia własne wyjaśnienia. To jak się politycy tłumaczą dziennikarzom, jak się tego słucha, proszę Państwa, to opadają ręce. I te dwa ostatnie powiedzenia, czyli prawda kole w aureole, to czasami co dziennikarze mówią w stosunku do tych polityków, jak oni się zachowują, jak oni to przyjmują i te rozmowy to naprawdę są, no przykro się słucha tego czasami, dlatego rzadko tego słucham, ale czasami najwięcej rzucają cienia własne wyjaśnienia. I wyjaśnienia tych polityków, proszę Państwa, to rzucają chyba najwięcej cienia. Mam nadzieję, że dzisiaj troszeczkę Państwu rozjaśniłem to wszystko, co się wokół nas dzieje. Zapraszam Państwa na swojego kolejnego vloga. Poproszę o te łapki w górę, są dla mnie bardzo istotne. I cóż, widzimy się, proszę Państwa, będziemy się widzieć o 19:00, już o 18:30 nie, tylko o 19:00, żeby jest dłużej dnia, mamy taką sympatyczną porę ciepłą, żeby to wykorzystać i następne materiały już czekają, żeby zrobić kolejnego vloga. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Kłaniam się.